Witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj czytanie dla osób spod znaku Skorpiona. Dzisiaj będziemy robić trzy czytania na, różne, na trzy różne dziedziny, tak? Na pracę, na finanse jedno, na drugie będzie na uczucia i trzecie dla singli. Jest to czytanie od momentu, w którym mnie słuchacie, do, do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ja nagrywam teraz, to jest czerwiec, ale jeżeli będziecie słuchać mnie w sierpniu czy, czy we wrześniu, to również tutaj ta wiadomość będzie dla Was. Karty zostały już wylosowane, przetasowane, ponieważ te karty są bardzo dużo, ciężko mi się je tasuje, także już wylosowałam je wcześniej. Następnie właśnie będzie uczucia i, i dla singli, tak? A więc y, pierwsze tutaj jest tak, y, as monet, później jest król monetowy, następnie jest czwórka monetowa i na końcu, ojejku, jak zielono, tak? Jest rycerz monetowy jako karta rada, y, czyli no, pytamy o finanse i, i, i mamy odpowiedź o finansach. Także tutaj nam karty fajnie zarezonowały. Ym, kochani, tutaj jest do końca tego roku, tak? Czyli dążenie do, do celu, do tego, co, zadowolenie z tego, co już macie, co udało Wam się osiągnąć. Mamy tutaj as monetowy, czyli możliwość również zaczęcia jakichś nowych inwestycji, jakichś nowych projektów, jakichś nowych działalności, jakichś nowych kursów, doszkoleń się w jakichś innych dziedzinach. No wszystko, wszystko, co jest związane z nowościami, może być wprowadzone, ale jakby już do tego, co już macie. Czyli również może to być starania się na przykład w pracy o awanse. Może, mogą to być również jakieś dodatkowe źródło dochodów. Tutaj ta czwórka monetowa pokazuje, że przyniesie Wam to dochody i stabilność finansową oraz że uda Wam się odłożyć jakieś też zgromadzone pieniądze, czyli jak najbardziej uda Wam się coś odłożyć. Tutaj jest król monetowy, czyli czy to Ty jesteś szefem, czy, czy możesz tym szefem, karty pokazują, również zostać i być, i czy nim też być. Jak najbardziej fajne, fajne karty, karta rada, rycerz monetowy, wprowadzić działanie, tak? Działać, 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 jeszcze raz działać, nie bać się. Karty tutaj sprzyjają i tutaj energię też. Także myślę, że tylko rada jest taka, że po prostu to, co rób tak to, co robisz, po prostu tyle nie... Różnica między rycerzem a królem jest taka, że król już coś osiągnął i on już to ma i tak naprawdę siedzi na tronie i zbiera jego jakby rezultaty, a tutaj ten rycerz pokazuje, żeby jednak jeszcze, jeszcze działać, tak, jeszcze się rozglądać, troszeczkę więcej pracy wykonać, więcej być w ruchu, czyli może to się wiązać po prostu z tym, że jest możliwość zarobie-, dodatkowego zarobienia, bo jest tutaj ten as monetowy, który mówi o tym, że to jest, bo to traktuję go jako coś dodatkowego, ponieważ mamy tą czwórkę, czyli tu jest ta stabilizacja, to już jest to coś, coś, co udało Wam się osiągnąć i do tego brakuje Wam tylko właśnie tej, że tu jest coś nowego jeszcze, coś jakiegoś dodatkowego. Jeżeli są osoby, które nie mają, które nie mają pracy albo szukają pracy, to jak najbardziej uważam, że będzie tutaj możliwość znalezienia takiej pracy. Myślę, że będzie to praca na miejscu, że nie będzie trzeba dojeżdżać, tylko będzie, no wiadomo, że kawałek to yy, zawsze gdzieś tam trzeba dojść do tej pracy, ale nie będzie to praca, która będziesz musiał pół godziny czy godzinę siedzieć yy, w tramwaju czy tam w samochodzie, bo jest możliwość, że ona będzie taka po prostu w Twoim miejscu zamieszkania, więc o to mi chodzi. Także tylko działaj, wysyłaj C V, tutaj interesuj się tym, bądź aktywny na rynku pracy, bo jak najbardziej jest tutaj możliwość znalezienia tej pracy, no a przy tym również powiększenia finansów. Także myślę, że tutaj taka stabilność jest bardzo pokazana. Stabilność i że Wy macie kontrolę nad tym, co się dzieje i nad Waszymi zarobkami. Teraz tak, skorpiony i uczucia, tak? Czyli tutaj dla związków stałych, że tak powiem, czy takich, które dla, dla osób, które po prostu w tych związkach już, już są, tak? Do końca roku. I również trzy karty wyciągamy i karta rada. Widać, nie widać? Teraz chyba lepiej, jeszcze troszkę przesunę. Co my tu mamy, kochani? Mamy tutaj ósemkę mieczową, mamy czwórkę kielichową, do tego jest kochankowie i karta rady, dziewiątka mieczy. Zacznę od tej rady. Tutaj ona wręcz mówi, nie zamartwiajcie się, kochani, nie stresujcie się, Śpijcie dobrze. No bo taki to jest przekaz tej karty, to jest normalnie to jest karta zamartwiania się i w ogóle po prostu, że w nocy nie możecie spać, bo siedzicie na, na łóżku i myślicie i co to będzie, jak to będzie. I tutaj y, ta karta mówi właśnie o tym, żeby tego nie robić. Y, to jest karta rady. No i nie dziwię się, no bo tutaj gdzieś w tej ósemce mieczowej, która <laughs> właśnie o tym mówi, że to wy w waszych głowach gdzieś formujecie sobie jakieś filmy, yy, scenariusze waszego życia, gdzie tak naprawdę reality jest zupełnie inne, tak? Zupełnie inne, inaczej jest yy, w realu niż to, co, co wy myślicie. Za dużo myśli, za dużo myśli yy, i może wcale nie jest tak źle, jak wy sobie gdzieś tam w głowie to poukładacie. I mamy tutaj tą czwórkę kielichową, ona mówi, że ktoś tutaj wyciąga rękę w waszą stronę, ale wy tego nie widzicie, po prostu nie zauważacie tego. Bierzecie to zupełnie, wy myślicie, wy wiecie, co tamta osoba myśli, ale przecież to jest nierealne, tak? Skąd wy możecie wiedzieć, co tamta druga osoba, co w danym momencie tamta, tamta osoba nie myśli, jak ona wypowie coś, to dopiero będziesz wiedział wtedy, co ona myśli. A tutaj jest po prostu, że wy wiecie lepiej i ktoś nawet, jeżeli wam składa jakieś oferty, wyciąga do was dłoń i chce jakiejś zgody, to tutaj jest pokazane, że absolutnie nie. W ogóle to po prostu yy, na pewno yy, to jest na takiej zasadzie, ja wiem, co ty mówisz, ale to na pewno to, co mówisz, to nie jest prawdą. W ogóle myślisz pewnie zupełnie inaczej. Na takiej zasadzie, hello, kochani, <laughs> to tak wcale nie jest, tak? Jeżeli ta osoba coś mówi, to znaczy, że mówi. Przy tym mamy kochanków, czyli karta miłości, tak? Karta też podejmowania decyzji. To jest karta, to jest de-, karta też decyzyjności, ale też jest karta miłości, tak? Czyli ktoś do, wyciąga do Was dłoń i chciałby się pogodzić, chciałby być razem, chciałby stworzyć związek, a tutaj jednak jakby ta oferta zostaje odrzucona tylko dlatego, że sobie w głowie coś tutaj obmyślił ktoś, jakiś inny plan i, i yy, myśli, yy, właśnie myśli, a nie powinien, tylko bo, powinien po prostu yy, uczuciami i, i słuchać to, co druga osoba do niego yy, mówi, tak? Uczuciami się kierować i, i słuchać to, co druga osoba do niego mówi. Dlatego tutaj karta jest, yy, żeby po prostu odpuścić, tak? Nie, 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 nie trać czasu na coś, co po prostu yy, w ogóle nie istnieje, tylko gdzieś tam jest głęboko w twoich głowach. No taki skomplikowany troszeczkę przekaz, kochani. To jest naprawdę tylko ta, ta niektórych pewnie związków będzie, wiadomo, że to nie będzie wszystkimi tutaj rezonować, no ale jest jak jest tutaj, no jest oferta, jest, jest tutaj ktoś wyciąga rękę, chciałby się pogodzić, być z wami w związku, a wy tutaj jakoś, yy, patrzcie, jak ta kobieta, ona, ona ma tutaj ręce, które mówią stop, tak, nie wolno, nie, nie dopuszcza nikogo do, do siebie. Czyli y, nawet te oferty, które ten tutaj mężczyzna czy kobieta będzie jej dawać, to on, one ich do siebie po prostu y, nie dochodzą w ogóle. No, nawet nie słyszała, ślepa nie widziała y, i, i, i tak dalej.
No, kochani, ktoś tutaj coś ma do przerobienia chyba. Mm, bo, no mówię, to, to te problemy są w waszych głowach, a nie tak w rzeczywistości. Także tutaj ta karta dziewiątki yy, mieczowej może mówić właśnie o tym, żebyś yy, spał spokojnie, tak? Nie zamartwiał się tym, tym, czym jest, bo rzeczywistość jest zupełnie inna. Nic więcej nie, nie, nie wyciągnę z tych kart, yy, także będzie tylko naprawdę dla może nielicznej, yy, nielicznego grona. I teraz dla singli zobaczymy, co tutaj nasze single kochane mają. Nasze kochane single do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co tu idzie do Was? Wagi i panny miały takie super przekazy. Panna przede wszystkim, waga miała tak troszeczkę inny, ale panna miała rewelację. Zobaczmy, co tutaj u Was. Jest as mieczy, jest ósemka kielichów, kapłanka i tutaj karta rada jest piątka, piątka kielichów. Kochani, tutaj no powiem jedno, będzie to dla osób, które, jest, które są po związkach, które nie takie, które nigdy nie miały związków, tylko dla osób, które ewidentnie są po związkach, po rozstaniu i stały się w tym krótkim okresie czasu na przykład singlami. No i karta tutaj mówi o tym, słuchajcie, no odetnijcie się już od tego związku, który był, on się skończył, jego nie ma, czas ruszyć do przodu, życie szykuje Wam wiele nowych jakichś rzeczy, o których Wy nawet nie wiecie, że mogą być, tylko po prostu trzeba się odciąć, tak, zapomnieć, nie rozpaczać, bo po prostu coś, co się skończyło, musiało się skończyć, musiało odejść. Nieraz być w takim niefajnym związku, to lepiej po prostu być samemu, niż być, niż być oszukiwanym, niż być zdradzanym, czy, czy po prostu nie, nie czuć fajnej relacji między sobą i takiego flow, tak? Także tutaj no definitywnie karty pokazują, że tutaj skorpiony muszą, muszą sobie poradzić po rozstaniu, czy to one zostawiły kogoś, czy to ktoś zostawił je. To już tutaj nie jest ważne, bo wiadomo, że te dwie osoby raczej też i temu, co zostawia, i ten, co, i ten, co zostawia, Ten, co zostaje zostawiony, tak, to przeżywa w taki podobny sposób. Także tutaj myślę, że ten as mówi o tym właśnie, żeby przeciąć się, odciąć się od tej sytuacji, odciąć się od tego związku, żeby było miejsce na, na coś nowego, kto, co by przyszło. Karta rady jest właśnie nie rozpaczaj nad tym, co już się skończyło, bo to nie ma sensu. Yy, trzeba ruszać po nowe. Yy, tutaj yy, nie wszystkie, nie wszystko jest stracone. Yy, tak jak wiemy, na tej piątce kielichów często te dwa kielichy właśnie tak jak tutaj stoją, yy, stoją, czyli tutaj jesteście wy, nie wiem, tak teraz widać, jesteście wy z waszą energią, yy, z działaniem. Yy, może było coś fajnego, się skończyło, ale to nie jest koniec świata. Yy, tutaj kapłanka szykuje do Was nowe wydarzenia, yy, nowe, takie, o których nawet nie, może nieraz nie śnicie, nie macie pojęcia, że coś może do Was nowego przyjść, tylko właśnie trzeba zrobić miejsce na to nowe, tak? Zostawić przeszłość za sobą, zostawić, tak jak tutaj ta jest pokazane, ona bierze tutaj ten, ten bagaż malusieńki, który jej został, tą torbę tutaj, tak, ona ma i, i tam ma wszystkie wspomnienia, emocje, po prostu wziąć ze sobą i ruszyć. To, co fajne, wziąć do tego wora, a resztę po prostu zostawić, tak? Ehm, tylko to, co najważniejsze, czyli cząstkę też y, siebie, wspomnienia. I jeszcze też mi przyszło tutaj dla osób, które są same, bo na przykład zostały wdowcami, tak, wdową czy wdowcem. Tutaj również uważam, że dopóki nie odetniecie się i nie, nie, po prostu nie zostawicie pewnego rozdziału waszego życia za wami, to nie będziecie potrafili ruszyć naprzód, a tutaj ta karta właśnie mówi, żeby, mówią, żeby ruszać, bo jeszcze nie, nie wiecie, co jest przed wami. Karty nie pokazały, co jest przed wami, one pokazały, że jest tajemnica, czyli czegoś, czego jeszcze nie wiecie, co, co nie, nie zostało powiedziane głośno. Tylko mówię, trzeba zrobić miejsce. Ok, kochani, mam nadzieję, że, że przekaz fajny, że Wam się pod, będzie podobał. Zapraszam do komentowania, bo można wziąć udział właśnie w tym naszym malutkim takiej zabawie, że zostawiacie komentarz. Ja na koniec miesiąca losuję jedną osobę i ona wygrywa godzinę czytanie ze mną. Tutaj ten, te Wasze komentarze będą brały, no jeżeli w czerwcu tutaj już coś zostawicie, no to będą co miesiąc brały udział aż do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będą brały udział w tych losowaniach, tak już zdecydowaliśmy tutaj na pierwszym czytaniu, że tak właśnie będzie, także myślę, że mm, dużo możliwości. Możecie również iść na Facebook Avelyn Tarot, tam po, za polubienie strony również można zadać jedno pytanie, takie na szybko, mm, i staram się je bardzo szybko odpowiadać w ciągu jednego dnia, maks dwóch. Także myślę, że też fajne. Dziękuję Wam bardzo za te wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje, super. Także kochani, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych czytaniach na kolejne miesiące. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa.